Szybki test na to, czy jesteś magnetyczny dla swojej manifestacji i co to w ogóle znaczy. To jest bardzo proste. Magnes działa przez przyciąganie swojego przeciwieństwa. Więc nie możesz przyciągnąć czegoś, czym jesteś. I oczywiście ustalmy na początku to, że to jest tylko metafora, dlatego że my wiemy, że manifestacja to nie jest żadne przyciąganie niczego z zewnątrz i nie musimy udawać niczego po to, żeby kogoś na to zwabić, ani nie musimy starać się stawać kimś, żeby coś przyszło do nas. To jest tylko metafora, która ma po prostu zobrazować taką prostą zależność, że jeśli ja się staram, to nie mogę oczekiwać, że ktoś się będzie starał o mnie, bo to miejsce jest już zajęte, tak? Jeśli ja jestem na plusie, to ktoś inny nie może być na plusie. Zabrałam po prostu tej osobie jej rolę i ona musiała wskoczyć w przeciwną, tak żeby mnie dopełnić. Tak jak w tym powiedzeniu, że jeżeli zachowujesz się wobec jakiejś osoby jak fan, to robisz z niej gwiazdę. I najbardziej magnetyczny jesteś właśnie wtedy, kiedy przypisujesz światu na zewnątrz odpowiednią rolę, czyli rolę minusa. Kiedy sama siebie stawiasz na tronie, to inni są postawieni w roli, by ci służyć. Dlaczego tak jest? Dlatego, że ty tylko o tym decydujesz. Ty jesteś jedyną osobą decyzyjną, jedyną osobą, która ma tak naprawdę wolną wolę. Jesteś dosłownie nad człowiekiem w pewien sposób, chociaż może to brzmieć dosyć absurdalnie, może to brzmieć dosyć ekstremalnie, to tak jest. Bo gdyby tak nie było, gdyby inni ludzie mieli wolną wolę, to nie mogłoby być manifestacji. Gdyby oni mogli wybrać, że będą wobec siebie w jakikolwiek sposób inni niż to, w jakiej roli ty ich wstawiasz. Bo gdyby tak było, że oni mają wolną wolę, to nie miałoby znaczenia to, na przykład to, jak bardzo niepewna siebie czułaś się w relacji, bo ktoś i tak zostałby z tobą, i tak chciałby z tobą być i nie miałoby to żadnego znaczenia, ale jak wiemy, miało to znaczenie, ponieważ się rozstaliście, tak? Więc gdyby było tak, że ta osoba ma wolną wolę, to nie miałoby zupełnie znaczenia to, co się dzieje w środku ciebie. Nie miałoby znaczenia to, co ty na nią projektujesz. A gdyby to nie miało znaczenia, nie mogłoby być manifestacji, więc manifestacja może być tylko dlatego, że inni ludzie są tylko twoją projekcją, że inni ludzie są tylko częścią iluzji, częścią świata kreowanego przez ciebie. Skoro już wiemy, że tak samo jak okoliczności, tak samo inni ludzie są tylko cieniem, który ty rzucasz na nich jako światło i że ty jesteś jedyną osobą decydującą w swojej rzeczywistości, To wtedy mamy dokładną instrukcję na temat tego, jak być magnetycznym. Wiedząc o tym, że to, co mówiłam na początku, nie możesz przyciągnąć czegoś, czym jesteś. Twoja natura jest boska, a natura innych ludzi jest ludzka. Tak naprawdę przyciągasz coś o innej naturze do twojej. Ty jesteś plusem, oni są minusem. Jeżeli ty jesteś celebrytą, oni są fanami. Nie jesteście tym samym. Więc tak długo jak ty myślisz, że ktoś ma wybór nie wybrać ciebie, że ktoś ma wybór tego, żeby zachować się w sposób, który jest nie taki, jak ty chcesz. W ogóle kiedy właśnie zakładasz to, że inni są takiej samej natury jak ty, no to nie jesteś magnetyczny. Nie jesteś magnetyczna, bo próbujesz się po prostu złączyć jak plus z plusem albo jak minus z minusem. Więc prawdopodobnie słyszałeś wcześniej od innych coachów, od innych nauczycieli manifestacji, żeby być magnetycznym, musisz pokochać siebie i musisz doceniać siebie i musisz widzieć siebie jako zajebistą osobę. To tak, jest to częściowo prawda. Jest w tym część prawdy, ale nie chodzi o to, że ty masz zabiegać w jakikolwiek sposób. Ty masz po prostu ustawić się w odpowiedniej roli. Masz po prostu wybrać bycie tym plusem, no i tyle. I musisz kochać siebie warunkowo na zasadzie kochać siebie za coś, że jak będę miała tyle pieniędzy, jak będę miała na przykład taką cerę, jeżeli będę miała takie sukcesy, jeżeli tyle ludzi mnie polubi, to wtedy będę magnetyczna i wtedy, kiedy ktoś zauważy we mnie wartość, albo kiedy ja zauważę w sobie wartość, po co? Cokolwiek, jakiekolwiek warunki dajesz sobie, zamiast być tym teraz, to tak naprawdę działasz przeciwko sobie, bo nie pozwalasz sobie mieć tego już teraz. Ty nie musisz grać w to, w co grają inni ludzie. No, te zasady po prostu ciebie nie obowiązują i nie musisz spełniać żadnych warunków do tego, żeby być magnetycznym, bo to jest coś, czym ty jesteś naturalnie. Naturalnie jesteś innej natury niż cały ten świat. Jesteś czymś więcej niż on i przysługuje ci coś więcej. Więc po prostu to zobacz. Po prostu sobie pozwól tak na siebie spojrzeć.